O, znaleźliśmy w naszym języku kaczora Donalda.
Ej, a ja to kiedyś
To jest po prostu bezcenne, bezcenne.
To jest... Ej, za 5,90.
W Japonii za 5,90. No niesamowite.
A on sprzedają na...
Połóż tam. Za 300 jenów. Niesamowite. Nawet to jest dobre. To było piękne.
O, w mordę, nie mogę.
Dobra.
Urocze, tak? Jakby to powiedział.
Tu jest.
Ty, gdzie jest ten bank?
Tutaj. Softbank.
Tak,
To nie jest
No pa, no właśnie.
ale to już ten.
Ale my mamy zaznaczone te...
Tak.
U nas pójdziemy sobie.
No, lepiej. Gdzie chcecie coś zjeść?
Nie, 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 nie. Musimy teraz wrócić na stację.
Ej, za 380 mamy takie zestaw.
No. Mi się wydaje, że żebyśmy gdzieś spokojnie znaleźli nasz Shibuyi albo... No i sobie zjedli.
Ale to co?
I sobie zjemy. O, tu mamy kino. I co tu mamy? Piratów z Karaibów.
Nie, proszę mi to przeczytać, o.
Bardzo fajne.
Proszę mi to przeczytać.
Piraci z Karaibów na dalekich jeziorkach.
Nie, po japońsku. Czekaj, jak są piraci? W One Piece na pewno chyba nie ma.
Agans. Świetny, czekam na perfect answer.
To jest dwójka czy jedynka? To jest dwójka.
Druga. Uuu, którego? 23 kwiecień?
No.
Czy to jest na pewno dwójka?
No ta. I idziemy oglądać po japońsku?
O, <laughs> ja bym się nawet nie zastanawiał.
Nic nie rozumiem, ale można. No i
Kino.
Jak są piraci po japońsku?
Piratu!
Nie, to Luffy zawsze mówi, że chciał. Nie Marini, tylko...
Patrzcie, a tutaj... Pacienko, oczywiście. Gdzie jakieś fajne laski, a nie?
Tak, to ma tyle związanego z Supermanem.
Ania mnie szturcha. Ania, można włożyć?
No weź, no nie trochę teraz nie.
A ja co mam na plecach?
Daj.
Prezenty nasze, prezento. Tak naprawdę to mi się chyba zgubiliśmy.
Nie, tam.
Tam?
Tam. Ja się bym zgubił?
Nie no, Kuba zna orientację.
Tak. Tam mam iść, tak?
Nie, najbardziej mi się podobało wczorajsze karaoke. Dojście do karaoke.
Tak, to było najlepsze.
To było najlepsze po prostu. O, tu mamy mapę. Mapudes.
A to w takim mnie tutaj już się wchodzi?
Na wszelki wypadek sprawdźmy. Gówno z tego zrozumiemy.
Jak nie, nie widzisz?
A, i tutaj, no. To idziemy. No, jednak dotarliśmy bez problemu.
A, JR na górę. Dobra.
Nakręć się fajny billboard, zresztą fajne.
Czekaj.
Patrz. Wirtualna dziewczyna, chcesz?
No, billboard. Co?
Kup sobie. Kupimy, kup Danielowi.
O.
Najnowszą wirtualną dziewczynę, niech się cieszy.
O. Dla Daniela trzeba kupić.
No mówię, wirtualną dziewczynę mu kup. Niech się wstydzi zagadać o prawdziwej, to niech się uczy na takich, nie?
Wiesz, że on to obejrzy pewnie.
No i co z tego? Niech żałuje, że nie przyjeżdża. O, sushi reklama jakaś fajna. O, ile szkolnych mundurków.
Oh.
My idziemy prosto.
Musimy się teraz odnaleźć. JR tam po lewej stronie.
Tam jest tego, idziemy tam.
Uuu, dużo ludzi. Oh my god. Aha.
Nie, tędy, to jest wejście.
Ale przy niej przecież kartą temu.